Jarek Adamski, Silesia dwadzieścia cztery. Dzień dobry. Naszym gościem Łukasz Kohut, eurodeputowany Wiosny. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich widzów portalu Silesia dwadzieścia cztery kropka p l.
W, witamy serdecznie w czasie pandemii, oczywiście via Skype, bo tak bezpieczniej. E, e, panie pośle, co z protestami kobiet?
No, protesty kobiet trwają już ponad dwa tygodnie. Trwają we wszystkich możliwych miejscach w Polsce. Trwały i w dużych miastach.
Wie pan, że ma się zmienić komendant główny policji. E, I jak donosi dzisiejszy Onet, Jarosław Kaczyński bardzo chciał, żeby te demonstracje rozgonić na cztery wiatry.
Słyszałem, przerażające. My też zajmujemy się tym w, w, w Parlamencie Europejskim, bo ludzie mają prawo protestować nawet w, w, w tak trudnych pandemicznych czasach. Ja brałem udział w tych, tych, tych protestach, tak w Katowicach, jak w Warszawie.
Widzieliśmy, widzieliśmy tam starcia z policją, nawet pewnego posła by zabrali policjanci.
Byłem. Inter-, interwencja poselska, panie, panie redaktorze, tam wspólnie z, z Maćkiem Kopcem, z Moniką Rosą interweniowaliśmy.
Tak, tak.
No skończyło się jak się skończyło, ale później muszę powiedzieć, że ta współpraca e, ze śląską policją już po tych paru dniach była bardzo dobra. Oni nam też pomagali, jeśli chodzi o prowadzenie tych, tych, tych spacerów, więc jakby nie można powiedzieć, że ta śląska policja w, no można powiedzieć, że ta śląska policja rzeczywiście nam pomagała później i, i, i to wszystko wyglądało tak, jak powinno, po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo też protestującym kobietom.
No tak, ale to wszystko wynika z rozkazu, by policjant jest osobą, która ma wykonywać rozkazy. Jak się zmieni komendant główny, to te rozkazy mogą być inne.
No, zgadza się i to prawda, że w sobotę, ten, ten, ten drugi dzień protestów, ta rzeczywiście um, policja, która była wtedy pod archikatedrą, była um, no, dość, dość agresywnie nastawiona też do, do protestujących, więc to, to była bardzo duża dynamika tych, tych, tych protestów. Mam nadzieję, że, że, że Kaczyński nie będzie e, dyktował policjantom, e, co mają robić i, i, i że, że, te, że te protesty będą w jakiejś tam formie e, tygodni czy miesięcznej trwały.
Będzie, panie pośle, dlatego że jest wicepremierem, ministrem odpowiedzialnym za służby.
No i widzimy, odkąd został tym, tym premierem i odkąd został tą odpo- osobą odpowiedzialną za służbę, jak, jak wygląda sytuacja na, na polskich ulicach. No, czego nie, czego nie dotknie się premier Kaczyński, to katastrofa.
Panie pośle, jedenastego listopada wybiera się pan na Marsz Niepodległości w Warszawie?
Nie, oczywiście, oczywiście, że nie, nie wybieram się, będę wtedy, um, będę wtedy w Brukseli, ale generalnie nigdy nie byłem na, na Marszu Niepodległości w Warszawie i nigdy nie brałem udziału w tym zgromadzeniu.
Ale to dlatego, że nie, nie dba pan o niepodległość, o, o w przypominanie tej historycznej daty?
Nie no, Marsz, Marsz Niepodległości od, od, od paru lat e, niestety przypomina e, takie spotkanie kibiców, ki, żeby nie powiedzieć kiboli, którzy przyjeżdżają do Warszawy i którzy tą Warszawę od, od kilku lat demolują. To nie są moje klimaty, więc absolutnie się nie wybieram.
A kotylion będzie wpięty?
Oczywiście, że tak. To trzeba absolutnie celebrować, trzeba celebrować niepodległość, natomiast no nie w formie Marszu Niepodległości w Warszawie.
Panie pośle, co się stało w, w związku z wyborami w Stanach Zjednoczonych w Polsce i w polskiej polityce zagranicznej? Stało się coś?
Ja myślę, że to jest takie światełko w tunelu, że to jest taka nadzieja też dla tego całego prodemokratycznego świata, że, mo- że można wygrać z populizmem, że można wygrać z ksenofobią, że można wygrać z kwestionowaniem katastrofy klimatycznej. To jest fantastyczne zwycięstwo Joe Bidena. No, rząd Prawa i Sprawiedliwości niestety wszystkie żetony postawił na, na jednego kandydata. Przegrał. Z tego powodu na pewno nie będzie miał łatwych kontaktów z, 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 z nową, z nową administracją amerykańską. No ale tak się, tak się, jeśli tak się prowadzi politykę zagraniczną, no to trzeba ponosić też konsekwencje.
A jaką mamy politykę zagraniczną w kontekście Unii Europejskiej i kolejnego budżetu unijnego?
No, mamy otwarty, otwarty front, otwarty front wojny z, z Komisją Europejską, mamy otwarty front wojny z Parlamentem Europejskim. Mówi się o tym, że, że Kaczyński, bo udzielił takiego wywiadu, że, że zawetuje budżet, ten wieloletnie ramy finansowe siedem.
Jeśli Unia będzie narzucać nam rozwiązania nie, nie, niezgodne z naszą konstytucją i wolą narodu.
<laughs> Kaczy, Kaczyński chce być na, na wojnie z wszystkimi.
Tak mniej więcej zabrzmiały słowa pana premiera.
Nie dość, że mamy do czynienia z, z tym wieloletnimi ramami finansowymi, to mamy także do czynienia z tym Funduszem Odbudowy Europy. To jest siedemset pięćdziesiąt miliardów euro na, na odbudowę tej gospodarki europejskiej po, po pandemii. I jeśli Kaczyński rzeczywiście zdecyduje się na, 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 na weto w tej sprawie, to pójdzie na wojnę z wszystkimi, pójdzie na wojnę z przedsiębiorcami w, w Hiszpanii, z, z lekarzami we, we Włoszech, z, z Niemcami.
Trudno mi sobie to wyobrazić, natomiast no, wszystkie scenariusze są na stole. Nie wiem, czy pan, pan redaktor wie, ile mniej więcej, um, ile mniej więcej pieniędzy spływa rocznie do, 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 do Polski z, z wszystkich funduszy um, europejskich.
Proszę nam powiedzieć, panie pośle.
Rocznie to jest pięćdziesiąt, rocznie to jest pięćdziesiąt dwa miliardy złotych, czyli ponad dwanaście procent polskiego budżetu. I trudno mi sobie wyobrazić, żeby w tak trudnych czasach pandemii, trudnych czasach gospodarczo polski rząd wetował ten budżet, no ale niestety to są populiści, więc wszystkiego można się spodziewać.
No ale mamy, mamy z drugiej strony by już zapowiedziane powiązanie praworządności z wypłatą środków unijnych, prawda?
Tak, to prawda. Wbrew temu, co premier mówił po ostatniej Radzie Europejskiej w lipcu.
Mamy teraz prezydencję niemiecką, by, by doszło do kompromisu i zostałby pewien zapis wpisany w to porozumienie.
E,
I co on, by, co on ze sobą niesie, panie pośle?
tak, i mówimy, mówimy, mu, niesie, na, niesie zawieszenie funduszy, kiedy państwo łamie praworządność, czyli nie zablokowanie tych funduszy, natomiast zawieszenie. Wtedy dany budżet krajowy musi, musi te pieniądze wypłacić tym beneficjentom końcowym, to po pierwsze. Po drugie, jeśli dane państwo zejdzie z tej, z tej, tej linii łamania praworządności, to wtedy te fundusze zostają odblokowy-, odblokowane, więc to jest bardzo dobry zapis, to jest bardzo dobry kompromis. On nie, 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 nie dotyka tylko łamania praworządności, ale i praw człowieka, bo ta definicja została rozszerzona właśnie w, w, w ciągu ostatniego tygodnia.
No dobrze, ale, ale jakby z drugiej strony by nie wiemy, co jednoznacznie oznacza łamanie praworządności.
Nie no, tutaj artykuł, artykuł drugi Traktatu Unii Europejskiej mówi o tym, mówi o tym w, wprost. Oczywiście tutaj będzie, jeszcze
Co musiałoby się w Polsce stać, żeby by Unia Europejska, Komisja Europejska nie mówiła o tym, że w Polsce łamana jest praworządność?
myślę, że powrót do stanu prawnego sprzed dwa tysiące piętnastego roku, czyli te wszystkie zmiany, które się odbyły w Trybunale Konstytucyjnym, w Sądzie Najwyższy, Najwyższym, w, w Izbie Dyscyplinarnej, więc to są wszystko rzeczy, które na pewno trzeba odkręcić.
Ale by, jak tutaj by siedzimy, słuchamy i rozmawiamy, to przecież doskonale wiemy, że, że marne są na to szanse.
No, zobaczymy, bo, bo tak jak powiedziałem, to są, to są duże środki, które, które leżą na tym europejskim stole. E, sytuacja Polski gospodarcza jest średnia e, i wydaje mi się, że ja, znaczy ja jestem sobie w stanie wyobrazić, że, że, że rząd zejdzie z tej, z tej linii e, wojny z, z, z Brukselą. E, jeśli tak się nie stanie, no to myślę, że obywatele też e, będą odpowiednio reagować i, i, i dojdzie wkrótce do, do zmiany rządu. Tym bardziej, że, że wiele wskazuje także na to, że, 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 że premier Kaczyński już nie ma większości w, w polskim Sejmie i stąd na przykład to przesunięcie ostatniego Sejmu o dwa tygodnie, bo tam, tam jest problem.
A potem słyszeliśmy od premiera Morawieckiego, że Senat powinien przyspieszyć swoje prace.
<laughs> No i takie przerzucanie piłeczki. Natomiast wydaje się, że rzeczywiście Kaczyński stracił władzę przede wszystkim wewnę-, wewnętrznie w swojej, w swojej partii. Tam jest silna ta...
No, zawiesił kilkunastu posłów.
No, zawiesił kilkunastu pos-, posłów, jest problem z tą em, frakcją Mardanowskiego, więc, więc to jest takie trochę przeciąganie liny wewnętrzne, a, a bez, bez większości parlamentarnej w tych trudnych czasach trudno mi sobie wyobrazić, żeby, żeby Prawo i Sprawiedliwość utrzymało władzę. Ja jestem sobie w stanie wyobrazić, że, że będziemy mieli w przyszłym roku wybory parlamentarne. I wtedy, wtedy to, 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 to zejście z, no to trudno powiedzieć, bo to jakby jest kwestia.
No właśnie, o to chciałem zapytać. Wiosna? To jest możliwy plan? W kontekście oczywiście by, by pandemii, która panuje i jakby zupełnie by, by poza tą sferą.
No to prawda, natomiast wybory odbywają się w, w czasach pandemii. Tutaj mamy przecież przykład amerykański i wielu innych krajów, to, to po pierwsze. Po drugie, wy, wy, wydaje się, że faktycznie pre-, prezes Kaczyński stracił tą swoją, tą, tą większość nad, nad, nad swoją, nad swoją partią i wszystko jest możliwe. No, mamy przed sobą na pewno takie parę momentów zapalnych, typu budżet, typu właśnie głosowania najbliższe w Sejmie, więc, więc zobaczymy.
Czy wy macie lidera po stronie opozycji, który jest w stanie zaproponować wyborcom cokolwiek więcej niż Rafał Trzaskowski w ostatnich wyborach prezydenckich?
Ja myślę, że, że opozycja dojrzewa do tego, żeby, żeby przejąć władzę. To trochę trwało. Wiadomo, były różne spory. Jak pan wie, ja zawsze byłem za tym, żeby, żeby opozycja w, w, w tak trudnych czasach mówiła jednym głosem. Wspierałem także Rafała Trzaskowskiego, jeśli chodzi o tą kampanię prezydencką, mimo że on nie, nie jest z mojej organizacji. Wydaje się, że opozycja będzie w stanie w momencie, kiedy, kiedy rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość będzie się sypać, dogadać się i, i, i być może nawet wystartować wspólnie.
A to jest opozycja złożona z Lewicy, z Koalicji Obywatelskiej, z Szymona Hołowni?
Dokładnie tak. To są na pewno te prodemokratyczne siły polityczne, które, które powinny ze sobą rozmawiać.
A wy w ogóle rozmawiacie z Hołownią? Toczą się jakieś dyskusje, spotykacie się?
Jak pan redaktor wie, jedna z naszych posłanek jest u Szymona Hołowni, więc ten kontakt jakiś tam jest.
<laughs> No, no tak, bo wam ją zabrał, to dlatego jest u Szymona Hołowni, a nie dlatego, że...
No ale jest na pewno po tej stronie pro, prodemokratycznej. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby, żeby ktoś z tych, z tych, któryś z tych trzech podmiotów, czy to Platforma, czy, czy Lewica, czy Hołownia, byli w stanie w ogóle e, rozmawiać z, z PiS-em, więc na pewno je, są, wszystkie te trzy podmioty są po tej dobrej stronie mocy.
Panie pośle, to by jeszcze jedna kwestia, by Kongres Zjednoczeniowy Lewicowy wiadomo, że w grudniu się nie odbędzie. Co dalej?
No pandemia niestety przesunęła to wszystko o, o te parę, o te parę miesięcy.
No też by rejestracja, rejestracja by w sądzie by też wam utrudniła życie.
To prawda. No my w Parlamencie Europejskim generalnie spotykamy się w, wspólnie przed każdą sesją, sesją plenarną. Dochodzi do takiego wspólnego jakby obgadania tego, co, co będzie na, na, na sesji plenarnej, więc ta współpraca na, na linii wiosna S L D w, w Parlamencie Europejskim przebiega bardzo dobrze i, i wspólnie także decydujemy o tym, jak, jak będziemy głosować. Więc jeśli chodzi o współpracę w Parlamencie Europejskim, to współpraca jest naprawdę na, na wysokim poziomie.
Panie pośle, będzie lockdown w Polsce? Zamkniemy znowu granice?
Trudno powiedzieć. Ja myślę, że, że granic nie zamkniemy. Myślę, że to jest, to jest coś, to, to, to wszystko, co wydarzyło się wtedy w marcu, w kwietniu, też trochę nauczyło europejskie kraje, te, żeby, żeby więcej tego takiego lockdownu nie robić.
Ale Czesi się zamykają przed nami na przykład.
No, zamyk-, zamykają, ale transgraniczni mogą przekraczać granice i tak samo e, tranzyt, więc to jest trochę inna sytuacja niż, niż wtedy na wiosnę. Wydaje mi się, że wtedy wszyscy za, zareagowali zbyt mocno i pan pamięta, myśmy musieli pomagać też pracownikom transgranicznym, bo ta sytuacja była dramatyczna wielu, wielu z nich i wydaje mi się, że w, w tym momencie takiej sytuacji już, um, już nie będzie.
A zamkną nas w domach?
No, to, to jest pytanie o, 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 o skalę tych zakażeń, o ilości tych zakażeń. I tutaj, tutaj trudno mi powiedzieć. No, na razie niestety nie ma takiego um, szczegółowego planu, jak to ma wszystko wyglądać. Mówi się o tej narodowej e, kwarantannie powyżej pięćdziesięciu tysięcy zakażeń, ale te, tutaj naprawdę nie jestem w stanie przewidzieć, co się wydarzy za tydzień, bo, bo ta sytuacja jest bardzo dynamiczna.
Ale Łukasza Kohuta nie zamkną w domu, jak rozumiem.
Nie no, my ciągle, my ciągle pracujemy, w, odnowiłem pogotowie zakupowe, robimy zakupy seniorom, więc ta, ta, ta akcja, którą robiliśmy też podczas tego pierwszego lockdownu, teraz jest kontynuowana. Ja staram się bardzo aktywnie wykonywać ten mandat i mam nadzieję, że tak pozostanie.
No to wspieramy, dbajmy o siebie, szanowni państwo. Bardzo dziękuję za rozmowę. Łukasz Kohut, eurodeputowany Wiosny, był naszym gościem. Dziękuję, panie pośle.
Bardzo dziękuję, dużo zdrowia dla wszystkich. Pozdrawiam.
Zdrowia, tak jest. Dziękuję pięknie.
Dzięki.